Teraz co?
No. Siema ciotka. Wszyscy grzecznie zapinają pasy. Nie mantykować mi tu, jak to Maksiu powiedział. Siema Arek.
O, batony też. Batony, płyn.
Kurde, rysek se narobisz, panie. Cena w dół od razu.
Stary lakier to się nie zdziera.
Vectra umyta. Jak widzicie od razu. Wartość do góry.
Bijemy mu na sportowo 3, nie? Ładnie obromyłem.
Fura za 2000 i jedzie prosto. Cena w górę. Od razu. Nie mam.
Nie będziemy palić tego samochodu, on się sam obroni.
Zaparkowaliśmy, proszę Państwa. Jesteśmy tu, widzicie, we trzech. Dwóch ekspertów przysuskich. Mamy wideo, proszę Państwa, dzisiaj dotyczy Opla Vectry, jak już zdążyliście zauważyć. I w tym wideo pokażę Wam pewne zjawisko. To zjawisko to pełnowartościowy samochód za 2000 zł. A? Jeździ i to nawet prosto, nie ściąga, pali kapcia podobno.
Ekologiczny ma katalizator.
Opel Vectra B, proszę Państwa, od 95 do 2002 roku produkowany samochód. Ten konkretny egzemplarz z bardzo długą naszą przysuską historią, o czym świadczą, zobaczcie tutaj tablice jeszcze z naszą polską flagą zamiast gwiazdek Unii. Oczywiście przedlift. Wojtek, to jest 98 rok? 97 rok produkcji, proszę Państwa, wersja CD. Ona jest dość wysoka, z tego co pamiętam. Dzisiaj felgi zmieniliśmy, a w zasadzie chłopaki zmienili, ja się tylko przyglądałem, z zimowych na letnie. Mamy tutaj, zobaczcie, koła szesnastki z markowymi dekielkami DBV. Opona dość tutaj muskularnie tutaj na tych kołach wygląda ten samochód. Zdaje się, że to nie jest jego fabryczny rozmiar. Tutaj mamy, proszę Państwa, gdyby kogoś interesowało, to mamy 205 na 55 16, pospolity dość rozmiar. No ale tak, samochód za 2000, więc nie można się spodziewać stanu idealnego. Jak widzicie, coś tutaj już chrupie, no ale jest to Opel, więc na pewno zdziwieni nie jesteście. Klameczka, tu chyba jakiś lakier schodzi, czy coś tam, nieważne. Próg z zaciekami, no ale to nic. Tutaj też jakieś naprawy chyba miały miejsce, bo się tutaj, a może nie. Zresztą mniejsza o to, no kusi, żeby oderwać, nie? Ale nie będę taki. Jeszcze pokażmy ją z tyłu. Pod maską tego samochodu mamy 2.0, rzędowa czwórka, 16-zaworowy.
Zajrzymy do wnętrza. Jak wspomniałem wcześniej, wersja CD, czy tam CD, jak wolicie. Ona na pewno oznacza jakiś wypas w środku. Zaraz zobaczymy, z czym mamy tutaj do czynienia. Sporo weluru. Zobaczcie, tutaj też materiał. Cały boczek jest tak naprawdę obity materiałem. Przytulnie naprawdę robi się w tym samochodzie dzięki temu. Sami zobaczcie. Welury naprawdę dobrej jakości. Przebieg przynajmniej tutaj według zegarów to chyba 240 tysięcy. Spodziewam się, że może być większy, ale mimo to zobaczcie, te materiały nadal trzymają się, no powiedziałbym, bardzo dobrze nawet. Zobaczcie tutaj z tyłu, zresztą zaraz może tam zajrzę, albo od razu zajrzę, bo chciałbym powiedzieć, jak tutaj jest przytulnie z tyłu. Bo na przykład w porównaniu z Taurusem, którym jeżdżę ostatnio na co dzień, jest sporo plastiku, a tutaj zobaczcie, wszystko jest obite materiałem. Tu mamy, widzicie, poduszkę kierowcy, poduszkę pasażera, 4 poduszki powietrzne, czyli jak na 97 rok naprawdę całkiem spoko. Jestem z tyłu, więc mogę pokazać Wam, jak wygląda deska rozdzielcza, która, no myślę, że się zgodzicie, że wygląda jak mała Omega. Tak naprawdę tunel, no kierownica wiadomo ta sama, sporo przycisków i tak dalej. Taka mini Omega. Tutaj też zobaczcie, piękny welurek. Naprawdę miłe, to wszystko jest w dotyku. Zamykam drzwi, już, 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 słyszę, słyszę. Będę kończył, spokojnie. Siadam za kierownicę, proszę Państwa. Tak się to prezentuje. Zamykamy, no wiadomo, te plastiki i tak dalej. Wszystko już tutaj zaczyna sobie trzeszczeć, ale sam dźwięk zamykania drzwi, zwróćcie uwagę, bardzo przyjemny, głuchy, taki toyotowski, powiedziałbym. Radio oryginalne, zobaczcie, pięknie tutaj się prezentuje. No nie puszczę Wam szlagierów, jakie poprzedni właściciel sobie tutaj puszczał, ale możecie zobaczyć, co to jest. ABBA The Best Of, radio Philipsa, tak przy okazji, bardzo ładnie grające. Głośniki w drzwiach, proszę Państwa, mamy szyberdach i to elektryczny. Poprzedni właściciel no, był osobą starszą, więc jak widzicie, tutaj mamy różne obrazki. Jest nawet ojciec Piotr. Nie no dobra, Pio. Albo nie Pio.
Tu mamy, zobaczcie, jaki wypasior na kubki. I wreszcie te wnęki na kubki są, widzę, głębsze. Więc tutaj ten kubek rzeczywiście można położyć i się nie wywali. Skrzynia manualna, oczywiście pięciobiegowa, szyby elektryczne, z przodu jeszcze korbotronik. I teraz patrzcie, jaki bajerek. Super miejsce na cup holder, zauważcie, nie? Cyk, mamy oczywiście popielniczkę, z tyłu też jest popielniczka. No a tutaj chyba palone nie było, albo przynajmniej dawno nie było. Nie wiem, czy klima działa, ale zwróćcie Państwo uwagę, że w cenie taniego komunijnego roweru macie pełnowartościowy samochód, który jedzie, skręca, hamuje i jeszcze myślę, no pomijając nadszarpniętą rdzą jego konstrukcję, można chyba uznać, że nadal jest bezpieczny, skoro przechodzi badania techniczne. Takie czasy się, proszę Państwa, porobiły. Nie wiem, czy pamiętacie w 95 roku, jak ten samochód wchodził, jego stylistyka, no po prostu to było coś ekstra, coś nowego. Tutaj chyba współczynnik oporu powietrza CX był jakiś bardzo niski. Zobaczcie, też lusterka są pięknie wyprofilowane. Mnie osobiście bardziej podobała się wersja ta po lifcie, w polifcie, którą trochę tak jakby zderzaki i jakieś tam dokładki dali. Tak jakby taki tuning optyczny się wydarzył. Tu mamy jeszcze hak, zobaczcie, w takim samochodzie. Pamiętajcie, że tutaj ta wartość tego samochodu, on nie jest na sprzedaż, ale ta wartość opiera się o to, co widziałem w internecie. Ten samochód wyceniam na 2000, ale myślę, że jego wartość wzrosłaby dwukrotnie albo nawet mocniej. Gdybyśmy wzięli pod uwagę, nie wiem, czy ten samochód ma katalizator, czy nie, ale ten katalizator jest tutaj no, wyposażeniem luksusowym i drogim. Proszę Państwa, zajrzę do środka, żeby pokazać, jak wygląda bagażnik w tym samochodzie. Nie wiem, jak się ten bagażnik otwiera. Szukam tutaj odruchowo, ale niestety nie widzę żadnego miejsca, gdzie się otwiera. Tu mamy pstryczek, więc pozwolę sobie otworzyć. O, kawał bagażnika, wejdzie odkurzacz, batony dla psa, płyn do felg. No i baniak, ale baniak. Na baniaku nie będę się skupiał, bo nie będziemy propagowali alkoholizmu po raz kolejny. No po to <laughs> jedziemy, bo trzeba gardło przepłukać. Tutaj zgodnie stwierdziliśmy. Panie Karolu, pan zasiądzie, proszę bardzo. Zademonstrujemy, jak wygląda rosły facet Tak, zobaczcie, o.
I jest.
Dużo miejsca, siedzi za mną, ja mam wygodnie, Karol ma wygodnie, wszyscy zadowoleni. Zamykamy drzwi. Cyk, tutaj oczywiście takie rzeczy są, no ale pamiętajcie, 2000 zł. A za 2000 zł to można tak, albo kupić Opla Vectrę, albo dobrze balować przez weekend, prawda?
No, w weekend czasami więcej zostaje.
<laughs> Albo 2000, no nie wiem, na co jeszcze można wydać.
Nie wiem, czy mówiłeś o sobocie, o jednym dniu, czy...
A, no właśnie, bo to cały weekend to gorzej, no.
Ja bym kupił Opla, sprzedał katalizator i balował.
No. O, <laughs> właśnie, i Opel zostaje wtedy, nie?
I Opel zostaje.
I 2800 na ten, na balety. Racja, racja.
Od razu.
Przebieg, proszę Państwa, tutaj mamy 204 czy 240?
Przeliczył. 204.
204. Na pewno jest prawdziwy, sądząc po kierownicy i po wielu innych tutaj rzeczach, za które się łapie.
Na pewno jest kręcony.
Jedziemy sobie, proszę Państwa, ten samochód, ja już to dzisiaj mówiłem, kiedyś wydawał się bardzo duży, ale teraz stykamy się z Wojtkiem łokciami, na szczęście tylko. Jest mały, już teraz, no ja to zawsze mówię, no byle Corsa, nie? Nowa, ma więcej miejsca, myślę, w środku. Dobrze mówię, Karol?
Tak, tak.
No.
Masz rację całkowitą.
Szyberdach mamy, o nim mówiłem. Mamy w tym samochodzie też klimatyzację, prawda? Czy nie mamy? Nie, no mamy.
Nie, chyba jest.
Ciekawe, czy działa. Bo nabicie klimy to jest no, taki znaczący wydatek, biorąc pod uwagę utrzymanie samochodu.
Tu jest klinka.
Kupując auto za 2000 i wydać 300 zł za nabicie klimy, no, wydaje się dużo już wtedy. Kierownica, przełączniki, no wszystko takie oplowskie z lat 90. Tutaj konkurent bezpośredni, Volkswagen Passat. I to Passat w benzynie. Ludzie, zdjęcie, robimy zdjęcie. Kiedy widzieliście Passata w benzynie?
O, jeszcze 1.8 turbo.
No, jeszcze 1.8 turbo. Nie w kij pierdział. No i dlatego tak odchodzi. Jeszcze, Wojtek, nie wykonałem dzisiaj polskiego testu. Czy deska jest miętka i jest miętka. Nie ma miętkiej gry.
Tyle lat. Szczerze powiedziawszy, kiedyś to robili samochody.
No właśnie. I teraz taki samochód można kupić za 2000, proszę Państwa.
Wsiąść do Hyundai'a nowego. Wszystko w plastiku. Jest sztywny samochód, wszystko 6.